Bóg zapłać za to, że jesteście, że się wspólnie modlicie. Witam dzisiaj naszą dywizję śląską na, na modlitwie. Wielki Wam Bóg zapłać. Jutro mamy procesję pokutną po naszych wzgórzach, przeniesiona z Wielkiego Czwartku na dziewiętnastego, czyli to też będzie druga modlitwa ku czci Matki Bożej, nasze nabożeństwo fatimskie, procesja eucharystyczna. I moi drodzy, udajemy się, udajemy się w góry. Przypominam, w sobotę mamy wyjazd do Częstochowy, dlatego w piątek mamy mszę świętą o ósmej rano, żeby spokojnie się przygotować i żeby iść spać o dziesiątej, żebym spał nie trzy godziny, a cztery czy pięć, żeby później łatwiej było mi technicznie wytrzymać obciążenie wyjazdu, więc to wprowadziłem już od tej jesieni. Rano msza o ósmej i wtedy startujemy. Przygotowujemy pielgrzymkę, pakujemy się i rano w czas msza święta, gdzieś o trzeciej to jeszcze podam wam do mównicy i jedziemy do Częstochowy na naszą pielgrzymkę. Będzie zimno, wziąć gacie, buty zimowe, podkoszulki termo, parasolki. Nie bać się pogody, moi drodzy. Cieszę się wami, że tam będę was widział. Przypominam, do Częstochowy organizuje się do Warszawy grupa Tarnowska, siedziba Tarnowska, Poznań, Tarnowska pani Ewa, Poznań pani Lidia, pan Tadeusz, dywizja pomorska, pan Edward, pan Wiktor, Kaszubsko-Pomorska pani Anna i pani Sabina, Kraków pan Roman, Dolnośląska pani Ewa z Wrocławia, pani Łucja z Oleśnicy, pan Krzysztof z Kowar, pan Janusz z Jawora, z Lublina pani Cecylia, dywizja Świętokrzyska, pan Władysław. Do Warszawy ponadto organizuje się Wrocław, pani Maria i okolice pan Bendykt, Ostrołęka, pani Jadwiga Żywiec, pani Barbara, grupa Dolnośląska, pani Justyny z wyjazd z Zielonej Góry. Pielgrzymkę do Częstochowy organizuje grupa warszawska pani Ani i pani Zosi.
Podaję komunikat jeszcze, bo za dwa tygodnie niecałe, wieczernik kolejny, Grupa Świętokrzyska w Ramadyżu organizuje wyjazd autobusem. Kontakt do pana Władzia Rutkiewicza czterdzieści jeden trzysta trzydzieści jeden dwa sześć zero cztery lub siedemset dwadzieścia zero jeden osiem trzy sześć cztery. Jadą przez Kielce, Jędrzejów. Grupa krakowska do Częstochowy. Wyjazd z Wieliczki szósta czterdzieści pięć, Kraków Rondo Mateczne siódma pięć, Mistrzejowice siódma trzydzieści pięć, Azory siódma pięćdziesiąt, następnie Gotkowice, Olkusz i Sławków. Planują przyjazd do Częstochowy na godzinę dziewiątą czterdzieści. Bóg zapłać tym, co zapisali się na wieczernik. Dwie nowe osoby, Elżbieta i Czesław Madejak, Tuszyn. Już mamy osiemdziesiąt osiem osób na kwietniowy wieczernik końca miesiąca. Kolejna osoba do nowicjatu, Grzegorz Świątek, Reda Polska, tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem osób. Post dla zmysłów zapisało się wczoraj dużo, dwadzieścia osiem osób. Mamy równe pięćset osób zapisanych, są nimi Aldona Pawlak, Gorzów Wielkopolski, Małgorzata Narożna, Poznań Wielkopolskie, Zbigniew Gogniat, Rymanów, Anna i Damian Wyka, Domanowice Dolnośląskie, Anna Wojnar, Jedlicze koło Krosna, Małgorzata Dziadkowska, Rojewo, Cezary Saturny, Wrocław, Monika Poranek, Wieluń, Blanka Rajca, Andrzejewska, Chudów, Aleksandra Witkowska, Poznań, Leszek Noceń, Podgaje, Robert i Anna Gawron, Stryszów, Marcin Falandysz, Bydgoszcz, Małgorzata Hok, Dublin, Edyta Reiter, Kent, Henryka Rutkowska, Baden-Baden, Mariusz Wróbel, Miedzianka Świętokrzyskie, Joanna Balcerzak, Ełk Warmińsko-Mazurskie i to samo Bożena Sokalska, Beata Cizio, Irlandia, Adam Hampel, Racibórz i Maria Iwaniec, Kraków, Michał Siemiński, Maciej Jaroszek, Częstochowa i moi drodzy Renata Karp, Pszów. We wtorki czytam wam na koniec parę świadectw. Świadectwo dotyczy T V Christus Vincit, kazań księdza Piotra Natańka. Słucham od dwa tysiące dziesiątego roku i uważam, że są bardzo dobrze. Dziś też słuchają to z wielką radością. Ewangelizacja Bogu niech będą dzięki. Od sześćdziesięciu czterech lat nie miałam tak prosto omawianej Ewangelii. Dziękuję Bogu za każdy dzień Jego życia. Zofia.
Dziękuję Najwyższemu Ojcu naszemu Niebieskiemu za księdza Piotra, który nas prowadzi do Boga i zbawienia wiecznego. Dzięki księdzu Piotrowi dowiedziałam się, czym jest naprawdę msza święta, jak ma wyglądać. Przez modlitwę do Ducha Świętego Boga Ojca, Świętego Archanioła, niebo się otwiera i czujemy Go, to jest święte obcowanie. Nauczył nas klękać, czcić Pana z wielką atencją należną Bogu Wszechmogącemu w Trójcy Jedynemu. Nauczył nas, jak z wielką czcią przyjmować na klęcząco ciało naszego Pana Jezusa Chrystusa, czego nam brakuje w naszych parafiach. Nauczył nas otwierać serce na oścież Chrystusowi, czcić z wielką miłością Matkę Najświętszą i wzywać wszystkich świętych w potrzebach. Nauczył nas, że każdy kapłan nosi w sercu Jezusa żywego i modlę się codziennie za kapłanów, o ich świętość i traktowanie kapłana za sakrament, który nie można cofnąć. Z błogosławieństwem Jolanta Tarnów. Niech Pan Jezus Wam wszystkim, moi drodzy, błogosławi. Teraz wystawienie Sanctissimum. Życzę sił naszej grupie śląskiej na nocne czuwanie. Ukochanym internautom Bóg zapłać za dar modlitwy, za to, że jesteście, że ta moja świadomość rozszerzonego wieczernika napawa mnie zawsze radością. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mojej ukochanej mamusi Bóg zapłać za piękny dobór pieśni i wielki dynamizm i zaangażowanie i siłę przywódczą w śpiewie. Prosimy mamusię o kolejną pieśń na przygotowanie do wystawienia Sanctissimum.